Now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Grałem tego. Jak się nazywa ten film? Nie.
Tak.
Dobra.
Jezus Maria, ja nie zmieniłem tego. Poczekaj.
Szymon, umrzemy razem.
I need water. I need water. Pa, jak on wychyli, to teraz łeb taki będzie.
Tytułu zapomniałem, nie. Ej, tytułu zapomniałem dać, nie? Do tego ostatniego filmu. Teraz to zmieniłem.
Już jest tytuł.
Serio?
No. Ale headshot.
Na pojedyncze se daj. Da, może by ktoś patrzał te drzwi? Tam może wybiec. Ładnie. Dog leży.
Ale wstał.
Ale weź go zabij.
Nie, bo on już wstał.
Kuba prawdopodobnie tutaj od lewej będzie szedł. No przesuń się. Oni są u góry dalej, nie?
Nie wiem.
Pane, gdzie był?
Idziemy, AJ.
Już chyba widzę gdzie. Coveruj mnie.
Tu jest, na pingu, na pingu. Na korytarzu.
Tam! Przebiegał.
Zszedł na dół.
Raczej dropnął.
Aha, ja mam defuser.
Jest na wprost.
The defuser is no longer in your possession.
Jest, na schodach.
No ej!
Last operator standing.
Jaki tryhard! U góry! U góry!
Czekaj.
All friendlies have been eliminated.
No Kuba znowu opuści, no.
We need to locate a bomb.
Opie, ty jesteś taki gruby jak nie wiem. Gorzej niż hipopotam.
Jezus Maria! <coughs> Ej, właśnie wyświetlenie pliku na zadanie domowe zebrało więcej wyświetleń niż mój filmik.
Your drone has found
Mój filmik.
a bomb.
Powiedz mi jak. No? No bo wysłałem zadanie domowe na czat klasowy, nie? I ono zebrało więcej wyświetleń niż mój filmik na YouTube.
5 seconds to go.
Ej, no chłop, mieć jeden nas robi, ma 4 fragi.
The bomb's location.
Nie!
No debil.
<laughs>
Halo?
No! Widzisz, że coś robię.
Ty dostałeś zrobione zadanie?
Widzisz, że coś robię. O.
Dostałeś.
Co mi się stało?
Czwanego też wywaliło.
Fany to chyba mu mama do pokoju wbija, że ma złą ocenę chyba, wiesz?
<clears throat> Możliwe.
Albo to było u ciebie?
Nie, raczej u niego. Ale idiota, co mi zniszczył Twitch drona. Kamera.
Czekaj. Tu jest do...
Jest tu. Yeet? Nie.
Mikołaj, ścisz to!
Ha, ha, ha! Mamy go.
Mam asystę.
We got them. We got him.
Drop the defuser.
I... Co? <clears throat>
The defuser is now secured.
Yeet?
Ela na celu jest. Czemu z pompy grasz?
Pokazać ci, co zrobię?
Defuser is online and active.
Połóż się, dokładnie. Tylko z lewej strony będą ci szli, nie?
No! God, please, no! No!
Nie, pada mi odłączyło! Pada mi odłączyło!
<laughs>
Defuser was disabled. Mission failed. Secure the area. Keep bombs protected. Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Bomb located by Op 4.
Widzisz, debil?
Osłaniaj.
A co osłanie?
Bo ja sprawdzam tego Dominika.
Jakiego Dominika?
Nie, to Węgier.
No super, no! Kto tu otwiera okno?
Ono było otwarte, w sensie sami se otwarli.
Ja pierdzielę.
Nie zdziwię się, jak już plantują, nie?
Nie. Jager ma awka w ogóle. Vigil biega z Bozgiem.
Nice. Jakim cudem ja mam 2 kile? Tam na lewo, no.
A.
Krzesłanie.
One Op 4 remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Dostałeś asystę chociaż?
No. <clears throat> I dlatego jestem pierwszy. <laughs> Jo.
Secure the area. Keep the bombs protected.
ACS jeszcze. Kiedyś Super 90 jeszcze było snajpą.
Mhm. Ale mogli zostawić chociaż tego, jak się to nazywa. Ej, gramy na dwójkę, S. Idziemy stratę?
Nie wiem, czy takie S. W sensie bardziej gramy 5 na 1, nie?
Ja idę.
Op 4 located a bomb. Protect it. Down to 10 seconds.
Bo ten drugi to chyba awka ma.
Down to 5 seconds.
Ale pamiętaj, nigdy nie lekceważ wroga.
No wiem.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Weź zrób rotację,
Gdzie?
No tu. Czwórka.
Nie.
On ci zabarykadował dekiel?
Nie ma mnie. Tak. Dobra, jestem na dachu, nikt tu nie wejdzie.
Wejdą.
Żartowałem. Aż już jest.
5 seconds. Fall back.
Aż już jest.
A ten Julian też ma awka.
Aż ma eliksir.
To nie jest zła ta przewaga.
No.
Nie?
Victorious. Hostiles eliminated.
Pamiętaj, nigdy nie lekceważ przeciwnika.
I widzisz? Ja ich tutaj zamknąłem, nie mieli jak wyjść, a Caveira ich porobiła. Tylko gorzej, że nie trafiła praktycznie tego sledge'a.
Mhm. Przepalają zawsze.
The bomb's location and
No.
Bo Flores od dołu tym dronem może wjechać i zniszczyć elektronikę, nie?
defuse it.
No w teorii tak.
I to jest właśnie...
I proponuję nie raszować. Bo mają chyba otwarte okno. Mieli otwarte czy nie?
Nie wiem. Wow. Boję się tej Caveiry.
Ty się bardziej bój Eli.
Naprzeciwko tu jest.
Na pewno jedna osoba jest na punkcie.
Op 4 last stop standing.
O Boże.
Ale wszyscy zraszowali. A, kapitan, pokaż aima. Mhm. O!
Nie no, chłop ma jednego killa i jest pierwszy.
<laughs> Patrz, to jest jeden kill.
Życie jest sprawiedliwe jednak.
Widzisz? To był jeden kill. Tym łukiem.
Tak.
Just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.